Cześć, niedawno prezentowałem Wam nowy odkurzacz akumulatorowy STARMIX Batrix L osiemnaście trzydzieści sześć. Link znajdziecie tutaj. Dzisiaj chciałem pokazać Wam jego bliźniaczy model Batrix M, czyli odpowiednik tego odkurzacza wykonany cały w klasie M. Zapraszam. Odkurzacz Batrix akumulatorowy M osiemnaście trzydzieści sześć zasilany akumulatorowo dwoma akumulatorami osiemnastowoltowymi lub jednym akumulatorem trzydziestosześciowoltowym. Tak samo jak Batrix L, zrobiony na bazie odkurzacza Compact, czyli dwudziestopięciolitrowy z otrząsaniem elektromagnetycznym w przerwie w pracy. Podobnie jak w L C, trzy poziomy siły zasysania, czy to zwykłe odkurzanie, czy uruchamianie z elektronarzędzia. Różnicą pomiędzy odkurzaczem klasy M, czyli Batrix M w porównaniu do Batrix klasy L, zgodnie z wymogami prawa unijnego jest regulacja przepływu powietrza względem średnicy osprzętu, na którym pracujemy, czyli to pokrętło. Jeżeli wyjście w moim elektronarzędziu, czyli w tym przypadku pilarce, ma średnicę około dwóch centymetrów, podłączając wąż do pilarki, powinienem na pokrętle ustawić średnicę dwadzieścia jeden milimetrów. Kolejną cechą odkurzacza przemysłowego klasy M, narzuconą przez prawo unijne, jest możliwość stosowania worków do bezpiecznej utylizacji odpadów, czyli worka foliowego w tym przypadku z zapinką. Jak działa, jak pracować z tym workiem, jak zamontować go w tym odkurzaczu, w tym zbiorniku konkretnie, link znajdziecie do filmu tutaj. W przypadku STARMIX akurat zarówno w Batrix L, jak i Batrix M filtry w środku są te same, czyli filtry z klasy M. Kiedy natomiast stosować ten odkurzacz klasy M? W momencie, kiedy nasz opiekun B H P, czyli opiekun B H P miejsca pracy, zdefiniował, musi być odpylacz klasy M do pracy, którą wykonujemy, no to to jest odkurzacz, który posiada certyfikację cały w klasie M do bezpiecznej utylizacji niektórych odpadów niebezpiecznych. Subskrybujcie nasz kanał YouTube, żeby być zawsze na bieżąco. Zapraszam również na nasze media społecznościowe Facebook oraz Instagram.